Prawdziwy sprzęt wojskowy, opancerzone samochody i uzbrojeni żołnierze. Na ten teren nikt nie wjedzie bez kontroli wojska i choć to tylko zlot militarny, można poczuć się jak na prawdziwym polu walki.
Organizując takie akcje, pracujemy na oryginalnych regulaminach, czyli na przykład ten posterunek kontrolny, który Państwo mieli, to jest oryginalny regulamin Wojska Polskiego. W ten sposób wygląda zatrzymanie pojazdu.
Betonowe ogrodzenie, zasieki z drutu kolczastego i kilka par pancernych drzwi to dla miłośników mocnych wrażeń żadna przeszkoda, a wszystko by dostać się do wojskowego bunkra z czasów zimnej wojny. Pasjonaci militariów przekonują, że takiej okazji nie można przegapić.
Będzie można się też przejechać pojazdami, które tutaj na naszym terenie będą. Pojazdy te ciężkie, wojskowe będą również miażdżyły pojazdy osobowe, które już są przygotowane na czołgowisku do tego celu.
Miłośnicy wojskowej musztry z dumą prezentują swoje mundury, broń i ciężkie pojazdy. Każdy ma własne militarne perełki, ale łączy ich jedno – miłość do wszystkiego, co wojskowe. Zlot militarny w Krąpiewie potrwa do niedzieli.